Kolejny żywioł sparaliżował życie mieszkańców Jeżówki w gminie Wolbrom. W czwartek po godzinie osiemnastej w budynku szkoły podstawowej wybuchł pożar. W jego gaszeniu brały udział wszystkie okoliczne jednostki straży pożarnej. Na szczęście było już po lekcjach i nikomu nic się nie stało. Nie wiadomo jeszcze, co było przyczyną tego pożaru. Ogień doszczętnie zniszczył poddasze szkoły, w którym mieściły się pokój nauczycielski, gabinet dyrekcji i pomieszczenia socjalne. Płomienie nadpaliły konstrukcję dachu. Udało się uratować najważniejsze dokumenty, a strażacy wynieśli też część sprzętu.
Była cała akcja szybko. Pan zauważył w zarodku właściwie to wszystko, ponieważ nie było światła, więc musiał, nie było telefonu, momentalnie musiał wybiec na zewnątrz, wołał o pomoc. Naprzeciwka zaraz żona, zanim tu przyszła, już zadzwoniła po straż. I straż była zaraz przed godziną dziewiętnastą na miejscu. Ja patrzyłam, co się dzieje, myślałam o dokumentacji, myślałam o tym, żeby uratować jak najwięcej.
Kolejnym zmartwieniem są teraz przemakające sufity w kilku salach i bibliotece. Do wyremontowania będzie większość niedawno pomalowanych sal lekcyjnych. Wszystkim zależy na szybkim powrocie dzieci do szkoły, więc wielkie sprzątanie i remonty rozpoczną się lada chwila.
Dzieci mają, będą miały zabezpieczone na pewno lekcje, jeżeli będzie możliwe, ponieważ dół jest nieuszkodzony, nadzór pewnie wyrazi, ma się zastanowić, jeżeli nam wyrazi zgodę, możemy wejść po, oczywiście po sprzątaniu, może wtedy na zmianę. Jeżeli nie będzie możliwe wejście, będziemy najprawdopodobniej dowożeni do jakiejś szkoły.
Nie mniejszy kłopot niż dyrekcja mają też rodzice siedemdziesięciu siedmiu uczniów szkoły i przedszkola w Jeżówce. Z dodatkowego wolnego czasu dzieci wcale się nie cieszą.
Też rozpaczają. Wczoraj jak się dowiedzieli, trochę płaczu było, trochę wszystkiego, no ale nic się na to nie zrobi, stało jak się stało. Nie było prądu, przyszedł prąd, zasypało, odśnieżyli, no to się szkoła spaliła. Także miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku, bo ino tam jedna klasa podobno została ino uszkodzona, że, że dzieci będą mogły tu chodzić. Góra dzień, dwa będą miały, potem to odpracują jak co. Rodzice pomogą, posprzątają.
Niestety prawdziwe problemy dla tej szkoły dopiero się rozpoczną. Przez najbliższe kilka miesięcy będzie trzeba usunąć wszystkie skutki czwartkowego pożaru. Najbliższe dni przyniosą również odpowiedź na pytanie, gdzie będą się uczyły dzieci. Emilia Kotnis-Górka, Przegląd Olkuski Live.